Znów głośno o gadzie Hitlera. Aligator Hitlera trafi do muzeum. Aligator Saturn urodził się w U S A w stanie Mississippi w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. W tym samym roku trafił do zoo w Berlinie. Ostatecznym domem jednak okazała się Moskwa i tam go teraz uwieczniono. Większość zwierząt z berlińskiego zoo zginęła w wyniku bombardowania miasta dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, ale mierzący trzy przecinek pięć metra Saturn zdołał uciec. Nie wiadomo, jak udało mu się przeżyć kolejne trzy lata. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przypadkowo pojmali go brytyjscy żołnierze i przekazali Rosjanom. Saturn znalazł się w moskiewskim zoo, w którym przebywał przez siedemdziesiąt cztery lata i stanowił jedną z jego największych atrakcji. W maju tego roku zakończył żywot ze starości w imponującym wieku osiemdziesiąt cztery lat. Niewykluczone, że był najstarszym aligatorem na świecie, ponieważ na wolności ten gatunek żyje zwykle od trzydziestu do pięćdziesięciu lat. Ulubieniec Hitlera. O Saturnie krążyły pogłoski, że był aligatorem Hitlera. Moskiewskie zoo stale im zaprzeczało. Wiadomo jednak, że wódz trzeciej Rzeszy odwiedzał zoo w Berlinie i podziwiał w nim Saturna. Nie ma jednak żadnych dokumentów potwierdzających jego przynależność do prywatnej kolekcji Adolfa Hitlera, o czym często spekulowano w Niemczech. Moskiewskie zoo ograniczyło się w tej sprawie do stwierdzenia, że nawet gdyby czysto teoretycznie był on czyjąś własnością, to zwierzęta nie powinny być mieszane w wojnę i politykę. Państwowe Muzeum Darwina w Moskwie tymczasem opublikowało zdjęcia pokazujące proces umieszczania olbrzymiego aligatora na ekspozycji. Podkreślono, że udało się w ten sposób uwiecznić pamięć o legendarnym Saturnie. Eksponat w muzeum teraz Saturn stanie się częścią stałej ekspozycji w Państwowym Muzeum Darwina w Moskwie. Prace związane z jego wypchaniem i przygotowaniem do nowej roli zajęły rosyjskim ekspertom z tego muzeum całe pół roku, ale ostatecznie zakończyły się powodzeniem. Niestety, w tej chwili nie można go jeszcze podziwiać, ponieważ wskutek pandemii koronawirusa wszystkie muzea w Rosji są zamknięte do szesnastego stycznia.